Cześć, to Retro Misiek, a to zadanie z prawdopodobieństwa z matury próbnej rozszerzonej z dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tutaj będzie prawdopodobieństwo warunkowe oraz schemat Bernoulliego, który przypomniany jest z prawej strony. Oczywiście zarówno wzór na prawdopodobieństwo warunkowe, jak i schemat Bernoulliego jest w tablicach maturalnych. Eee, Zaczynamy. Doświadczenie losowe polega na mm, dziewięciokrotnym rzucie symetryczną monetą, czyli prawdopodobieństwo wypadnięcia orła i reszki wynosi jedna druga. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że w tym doświadczeniu losowym reszka wypadła dokładnie cztery razy z rzędu, jeśli wiadomo, czyli pod warunkiem, że wypadła dokładnie cztery razy. Dobrze. Określamy sobie następujące zdarzenia. A, a reszka wypadła dokładnie cztery razy z rzędu. B. Reszka wypadła dokładnie cztery razy. No i jeszcze sobie musimy zdefiniować zdarzenie będące częścią wspólną dwóch powyższych, czyli spełniające jednocześnie dwa powyższe warunki, czyli reszka wypadła dokładnie cztery razy z rzędu i dokładnie cztery razy. Pamiętajcie, że <clears throat> to, że reszka e, miałaby wypaść dokładnie cztery razy z rzędu, nie oznacza, że wypadnie cztery razy tylko. Tak? To znaczy, że jeżeli na dziewięć rzutów e, mamy taką sytuację, że mamy orzeł, reszka, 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 orzeł, orzeł, reszka, reszka, to w tym przypadku reszka wypadnie dokładnie cztery razy z rzędu, a wcale to nie musi oznaczać, yy, czyli to oznacza, że jest w, w naszym jakby w naszych rzutach jest dokładnie jedna czwórka reszek obok siebie i nie ma już innej takiej czwórki. Ale mogą występować jeszcze reszki tutaj. Tak? Także to, że reszka w, wypada dokładnie cztery razy z rzędu, nie oznacza, że jakieś inne reszki jeszcze nie wypadły. Tak? Także trzeba sobie z tego zdawać sprawę. I teraz tak. Musimy obliczyć prawdopodobieństwo tego, <clears throat> że reszka wypadnie dokładnie cztery razy z rzędu, pod warunkiem, że wypadnie dokładnie cztery razy. Czyli mamy obliczyć prawdopodobieństwo warunkowe zdarzenia A pod warunkiem wystąpienia zdarzenia B i prawdopodobieństwo warunkowe wyraża się takim wzorem. O tak. To jest wzór na prawdopodobieństwo warunkowe. Więc będziemy musieli obliczyć prawdopodobieństwo tego zdarzenia, no i prawdopodobieństwo zdarzenia B. Zaczniemy <clears throat> od prawdopodobieństwa zdarzenia B. Prawdopodobieństwo zdarzenia B policzymy ze schematu Bernoulliego. Dlaczego? Dlatego, że w zdarzeniu B interesuje nas tyle, że na dziewięć rzutów reszka ma wypaść cztery razy i koniec. Obojętnie czy sąsiadująco, czy niesąsiadująco, ma wypaść cztery razy. I definiujemy sobie sukces jako wypadnięcie reszki, więc liczba sukcesów wynosi cztery, bo cztery razy ma wypaść ta reszka. No i prawdopodobieństwo sukcesu wynosi jedna druga. Zatem prawdopodobieństwo na podstawie schematu Bernoulliego, prawdopodobieństwo zdarzenia B to jest liczba prób, czyli dziewięć, bo tyle razy rzucamy monetą, no, yy, po liczbę sukcesów, czyli cztery, bo cztery razy ma wypaść reszka, razy prawdopodobieństwo sukcesu, czyli jedna druga do potęgi czwartej, razy jeden minus prawdopodobieństwo sukcesu, czyli też jedna druga do potęgi piątej. Co daje dziewięć silnia przez cztery silnia razy pięć silnia razy, i tutaj jak się to przemnoży, na razie nie będę tego liczył, to jest jeden przez dwa do dziewiątej, czyli jeżeli skrócimy ze sobą te dwie silnie, to będzie sześć razy siedem razy osiem razy dziewięć i tutaj na dole mamy cztery silnia, czyli dwa razy trzy razy cztery. dwa razy trzy się skraca z szóstką, czwórka się skraca z ósemką i razy jeden przez dwa do dziewiątej. Tego dwa do dziewiątej, no, można obliczyć dwa do dziewiątej, ale nie jest to przynajmniej na razie konieczne. Mamy czternaście razy dziewięć przez dwa do dziewiątej. Zostawię na razie ten wynik w tej postaci. <coughs> Przepraszam za kaszel, ale jestem troszeczkę przeziębiony. Teraz, teraz policzymy sobie prawdopodobieństwo zdarzenia A część wspólna B, czyli że reszka wypadła dokładnie cztery razy z rzędu i dokładnie cztery razy. Tu sprawa jest bardzo prosta, bo jeżeli chodzi o, o te zdarzenia, no to chodzi o takie układy, że będziemy mieli dziewięć rzutów, no i reszki muszą występować ee, dokładnie cztery obok siebie, a reszta to są orły. No i to jest jeden z takich układów, no ale przecież też może być tak, że tu może być orzeł, reszka, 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 reszka i orzeł, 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 orzeł. Jeżeli sobie to dokładnie policzymy, to wyjdzie, że liczba takich przypadków Liczba takich przypadków to będzie po prostu sześć. Tak, bo ostatnią reszką może być reszka na tym miejscu, lub na tym miejscu, lub na tym miejscu, lub na tym, lub na tym, lub na tym. Czyli liczba wszystkich przypadków to jest sześć, a liczba wszystkich wyników doświadczenia polegającego na dziewięciokrotnym rzucie monetą symetryczną, czyli omega, to jest oczywiście dwa do potęgi dziewiątej. Więc prawdopodobieństwo zdarzenia A część wspólna B to jest sześć przez dwa do dziewiątej. I teraz to prawdopodobieństwo warunkowe, e, ja już tutaj zetrę e, schemat Bernoulliego, który był nam przez chwilę potrzebny. I teraz prawdopodobieństwo warunkowe, które jest tutaj, to jest to, co mamy obliczyć finalnie. To jest prawdopodobieństwo części wspólnej zdarzeń A i B, czyli sześć przez dwa do dziewiątej, podzielone przez prawdopodobieństwo zdarzenia B, które policzyliśmy ze schematu Bernoulliego, czyli czternaście razy dziewięć przez dwa do dziewiątej. Dlaczego nie liczyłem dwa do dziewiątej? Ano, bo się skróci. I nasze prawdopodobieństwo jest równe sześć przez czternaście razy dziewięć. I pozostawiam Wam skrócenie tego ułamka. No i to jest całe zadanie.